Witajcie kochani w kolejnym odcinku serii Kuchnia wrze. Jak możecie zobaczyć po tytule, dziś przygotuję dla Was gofry bezglutenowe w takiej troszkę innej wersji. I do przygotowania tych gofrów wykorzystam babkę płesznik, która jest jakby podobna w konsystencji i w działaniu i w wyglądzie nawet do siemienia lnianego. I powiem Wam szczerze, że babka płesznik, ona jest bardzo dobrym źródłem błonnika, co też jest ważne dla naszych jelit. I jeżeli chodzi o koszt takiej babki płesznik, ona kilogram kosztuje około dwudziestu złotych. Na pewno trzeba uważać z proporcjami, dozowaniem tych ziaren, bo powiem Wam szczerze, przepis mam przygotowany jakby pod siebie, natomiast nie sugerujcie się tym, tymi miarkami, które ja tam mam, dlatego że będziecie musieli dodawać te ziarna na tyle, na ile będzie to potrzebne w Waszym cieście. To jest takie spoiwo, to jest coś, co będzie łączyło Wasze całe ciasto. Ale tutaj jeszcze jedna taka uwaga ode mnie. Proporcje, które Wam podaję, też z-, będą zależały od tego, jakiego rodzaju użyjecie składnika mokrego. W tym przypadku ja będę dawała jogurt i twaróg, zwykły twaróg. Natomiast jeżeli będziecie używali takiego twarogu sernikowego z wiaderka, to ta konsystencja będzie bardziej luźniejsza. I tutaj też od razu muszę zaznaczyć, że jeżeli chcecie mieć bardziej mokre gofry, to po prostu musicie dać e, znacznie mniej tego, tej babki płesznik. E, wystarczy też jedno jajko i możecie tutaj dać na przykład do środka mm, odrobinkę, nie wiem, łyżkę, no łyżkę, myślę, że łyżka wystarczyła, masła klarowanego albo takiego zwykłego, wiecie, roztopionego, całego ostudzonego, wystudzonego dajecie do, do tej masy waszej na gofry. I e, możecie również dać więcej e, jogurtu, ale to jest, mówię, to jest kwestia jakby proporcji. Musicie sobie, wiecie, za pomocą e, metody prób i błędów dopasować, jeżeli chodzi o składniki. Natomiast w tych proporcjach, jak ja robię, w tych proporcjach, w jakich mi to ciasto wychodzi, ja już mam przetestowane. Na, w podorędziu mam jeszcze właśnie tą mąkę migdałową i babkę płesznik, że w razie czego zawsze dosypać, jeżeli będę czuła, że ta masa jest dla mnie za luźna. Ale dobrze, kochani, dość gadania. Ja Was oczywiście, kochani, zapraszam do oglądania tego odcinka. Zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do picia. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku. A my co? Zaczynamy!
No to moi drodzy, czas na składniki, które będziemy potrzebowali do gofrów. I powiem Wam tak, gofry będą bardziej na słodko, ale oczywiście dodatki możecie dawać jakiekolwiek chcecie, bo to będą gofry jako baza, natomiast możecie robić z dodatkami słonymi. Dobrze, nie przedłużam. Do przygotowania gofrów będziemy potrzebowali taką szklaneczkę mąki migdałowej. Tutaj mamy babkę płesznik, taką połóweczkę. Tu mamy dwie łyżeczki erytrytolu, tu mamy łyżeczkę proszku do pieczenia, e, tutaj mamy, moi drodzy, trzy łyżeczki siemienia lnianego. E, Będę robiła je na twarogu. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt gramów, do tego dwa jajka, pięć łyżek zwykłego jogurtu natura-, naturalnego. Ja do tego, wiecie co jeszcze dam? Białko z konopi w proszku. Oczywiście ten składnik możecie pominąć. I teraz czas najwyższy na to, żeby te wszystkie składniki razem ze sobą połączyć. Możecie zrobić to ręcznie. Ja mam taką łopatkę. Jeżeli będę widziała, że są grudki, to użyję do tego blendera. Dobrze, kochani, nie przedłużam, biorę się do pracy.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like? I, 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 I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time.
Wiecie co, użyję jednak blendera, bo mam zbyt duże grudki. To fajnie by wyglądało, jakbyśmy mieli taki zwykły sernikowy już twaróg, ale dobrze, poradzimy sobie i z tym.
I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day.
Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on
Ja Wam wcześniej nie mówiłam o jednym dodatku, ponieważ to jest składnik, którego nie musicie dodawać, jeżeli go nie uznajecie, nie lubicie. Ja chcę zrobić takie gofry czekoladowe i możecie dać oczywiście kakao, ale ja, moi drodzy, dam odżywkę białkową właśnie o smaku czekolady. Taką, myślę, jedną miarkę.
my mind, but he doesn't know my
I teraz bardzo ważna dla Was informacja, ponieważ czas na suche składniki. Ja zaczynam od siemienia lnianego. I tak jak powiedziałam Wam, to mają być czekoladowe gofry, to postanowiłam, że jeszcze dam taką płaską, na razie płaską łyżkę um, kakao właśnie.
name.
Mnie na tę chwilę, jeżeli chodzi o czekoladę, ten efekt zadowala. I teraz dajemy proszek do pieczenia. I teraz składniki suche, które są bardzo ważne. Ja tutaj dałam takie proporcje, natomiast ja wszystkiego naraz nie będę dawała. Będę dawała naprzemiennie troszkę babki płesznik, troszkę mąki migdałowej, ponieważ ja nie chcę, żeby mi się tutaj zrobiła jakaś grudka. Babka płesznik to jest taki produkt, taki składnik, który powoduje, że potrawa nam się będzie zagęszczała, w związku z czym tutaj z nią trzeba bardzo uważać i stopniowo ją dodawać. To lecimy.
What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't
I zobaczcie, wyszło mi coś takiego. W związku z czym ja już resztę składników, czyli mąki migdałowej i babki płesznik nie będę dodawała, a wystarczy mi ta masa, którą tutaj mamy. No, to czas najwyższy odpalić gofrownicę. Ja mam e, tutaj, jeżeli chodzi o gofrownicę, bo wiem, że czasem mnie pytacie, e, Collection, Collection da Cucina Kalorik. E, jak nie zapomnę, to Wam ją podlinkuję, ale myślę, że jak sobie ją wpiszecie na Allegro, czy w ogóle w Google, to Wam ona powinna wyskoczyć. Ona już mi się tutaj nagrzewa. E, ciasto mi zabrało trochę wilgoci, więc dołożyłam cztery łyżki jeszcze jogurtu naturalnego, ale to musicie kontrolować, więc...
I wish he felt
Zobaczcie, z tej małej porcyjki wyszła taka ogromna sterta gofrów. Pamiętajcie, że te bezglutenowe, one są bardziej sycące, a jak już dodacie do nich odżywki białkowej, to już w ogóle. Tutaj taka była resztka, więc na niej nie patrzcie, ale ja jej ładnie przytnę. I teraz takie gofry możecie zrobić na przykład na słono,
the same. And I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him. And would he understand if I told him how I feel about him? Oh, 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 oh. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know
na słodko.
my name. He doesn't know my name. Oh, what's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like? I, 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 I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he Felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my